Był kiedyś, znaczy teraz, całkiem pozytywnie walnięty vloger. Wiele pomysłów i takie tam. Wpadł na pomysł? No właśnie.
No cześć Mateusz, co tam?
Siema, słuchaj, jest taka sprawa. Właśnie wpadłem na stronę takiej fundacji, wiesz co, nie pamiętam, jak ona się nazywała, <laughs> ale chodzi o to, że sprawa jest następująca, ponieważ zrobili oni taką akcję, Marzycielska Poczta się nazywa. Chodzi o to, że sprawdzasz profil jakiegoś dziecka i możesz przez ten profil, masz tam adres tego dziecka i możesz mu coś napisać, po prostu z nim jakiś kontakt nawiązać, podzielić się pasjami, spostrzeżeniami. Czy byś to wszedł, ponieważ chciałem zorganizować taką akcję vlogerzy dla marzycielskiej Poczty.
I jasne.
O ma...
Jasne, nie ma problemu, zaraz napiszę list.
Się rozgadałem. Dobra, to dzięki wielkie, trzymaj się.
Dobra, nara, hej.
No, na razie.
Do akcji dołączyli także wektorzy, znani w internecie jako Wektorzy.
My też postanowiliśmy coś napisać. Wydrukowaliśmy tutaj nawet siebie na papierze listowym, żeby było jakoś ładniej. No to spróbujmy coś napisać. Mamy list. Mamy list do jednego z dzieci. Mamy skrzynkę, proszę bardzo. Rzucamy. Halo? Misja wykonana.
Udział wzięli Wektorzy, MrKacprowy, Vlog Mateusz oraz bardzo tajemniczy głos za sceny, czyli ja, Skemty.